Ridiculous. I'm sorry.
Oh, that's all right.
I see. Well,
Hello, hello guys, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj jest to taki weekly vlog, także zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Tak w ogóle witam się z wami z przyszłości, ale pomińmy w ogóle ten aspekt. Zapomniałam nagrać przywitania. Dobra, nieważne. Ja się wybieram teraz na chrzciny, także ja wam życzę miłego oglądania i mam nadzieję, że taka forma filmiku wam się spodoba. Przesyłam buziaki i widzimy się dalej. Właśnie wracamy z basenu. Powiem wam, że tak dawno byłam na basenie i taką miałam ochotę iść na basen, że stwierdziłam, że dobra, jedziemy. Byłam chyba z jakieś pół godziny, ale mega tego potrzebowałam totalnie. Ta woda była taka idealna, taka zimna. Pozjeżdżałam się też trochę na zjeżdżalni, także ja ogólnie jestem spełniona dzisiaj i tak stwierdziłam, że wam to pokażę, bo zrobiłam taki super mus z awokado, banana, masła orzechowego, syropu z agawy, kakao. Tak. I właśnie to jest taki wegański mus i on jest mega dobry. Dodałam sobie jeszcze tego cynamonu i granoli. I kocham. Tak po basenie to tak jest naprawdę głodna. Teraz jeszcze jadę z mamą na zakupy, także trochę jej pomogę. Pododaję trochę swoich rzeczy do koszyka. Znalazłaś? Kota? Kota? Gdzie jest kot? Chodź, idziemy. Już poszedł, no chodź. Chodź. Chodź.
Jest 7:30, dzień kawy. Będziemy robić taste test kawy.
Tak. Nazywa żyćko.
Teraz, moi drodzy, będę robiła pierwsze w moim życiu tiramisu. Dzisiaj jest dzień kawy, więc stwierdziłam, że idealny dzień, żeby spróbować tiramisu, zrobić je pierwszy raz. Dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Nie komentuję w ogóle mojego ogarnięcia dzisiaj. Jest za 27, za 20 minut wyjeżdżam. Powiem Wam, dzisiaj mi się chciało tak spać. I mam większe plany na dzisiaj? Raczej nie, przecież zobaczymy, jak to będzie, no wiadomo. Dzisiaj też pani nas pyta z niemieckiego, powiem Wam szczerze, że ja wczoraj wieczorem późno się uczyłam, bo niemiecki mi totalnie nie podchodzi i wiecie, ja po prostu nauczyłam się tylko na pamięć tego wszystkiego i po prostu będę pani to mówić, bo jak mi zadasz jedno pytanie, to ja jestem skończona. Powiem wam, że jest tak zimno, że ja musiałam wziąć szalik, bo no nie, no są 4 stopnie, czajcie to? Ja właśnie wróciłam ze szkoły. Powiem wam, że poniedziałek, weekendu początek i ja... Weekendu początek, tygodnia początek. I ja... Czy ja chcę jeszcze weekend? Tak! Mi tak zimno. Nie wiem, rano się budziłam, było mi tak zimno. Dzisiaj jak wyszłam z domu, to po prostu myślałam, że zamarznę i ja i moja po prostu stylówka, spódniczka, cienkie rajstopy i po prostu płaszczyk. Ja mówię nie. To się po prostu nazywa ogarnięcie i po prostu Marta. Tutaj mam moją zupkę dyniową. Ja powiem wam szczerze, że mam totalną obsesję na punkcie zupy dyniowej. Ja tą zupę dyniową jem może 4-5 razy w tygodniu. Naprawdę, to jest po prostu, ja nie wiem, to jest takie moje comfort food. Także ja teraz się będę zabrać za jedzonko. Sobie posłucham jakiegoś podcastu albo pooglądam jakiś filmik na YouTubie. Zobaczymy. Wiecie, jakie jest najlepsze uczucie ever, jak po całym dniu bycia, nie wiem, w jakichś jeansach, czy w spódniczce przychodzicie do domu i zakładacie dres. To jest po prostu cudo.
Ja ostatnio kupiłam takie mleko barista migdałowe. Powiem wam szczerze, że właśnie ostatnio mega polubiłam tą firmę. I kupiłam je w Biedronce, były jeszcze słony karmel i patrzcie tylko na to, ja to muszę przetestować. Wiecie, za co lubię poniedziałki? Lubię poniedziałki ze względu na to, że mam serio takie luźne lekcje w szkole i dosłownie jak przychodzę do domu, wiecie, to nie mam jakoś dużo lekcji do odrabiania, nie mam nawet jakoś tak dużo materiału, które, wiecie, z którego muszę zrobić notatki czy coś. Zaczęło mi się palić. A ja mam tutaj muszę robić notatki, tak jak wiecie, na przykład biologia czy coś takiego. Ktoś był ciekaw i na pewno jest różnica w aparacie w tym momencie, bo u mnie w telefonie się skończyła pamięć. Kocham to po prostu. <laughs> Tyle w temacie. Więc pożyczyłam mojej mamy telefon. Mam nadzieję, że nie będzie zła. Teraz mój plan na teraz jest taki, no nieważne, że chciałabym sobie właśnie zaplanować troszeczkę to, co bym chciała się dzisiaj pouczyć. Czyli wiecie, zrobić sobie taki mini study plan. Na pewno chciałabym zrobić dzisiaj niemiecki, bo mam w czwartek kartkówkę i chciałabym się do niej przygotować. Chciałabym jeszcze sobie dzisiaj zacząć ogarniać państwa i stolice Afryki, bo została mi tylko ona i to jest naprawdę najgorsze wszystkich kontynentów i to najgorsze zostawiłam na koniec. Tak, i jak jeszcze zdążę, to fajnie by było porobić sobie coś z angielskiego. W sumie to na pewno bym chciała to sobie porobić, wiecie, pogadać po angielsku czy coś takiego. U mnie to jest taki jakby codzienny rytuał, że nie może zabraknąć tego w ciągu dnia. Serio uwielbiam. Też taki dla Was apel, że jak chcecie się właśnie jakiegoś języka nauczyć, to codziennie, codziennie naprawdę i zauważycie szybkie efekty. No, może po takich 2 tygodniach to na pewno Wasz język się poprawi, mimo że na początku jest trudno, bo jest, no to opłaca się. Moja matcha nie wyszła dobra, ale nie taka perfekcyjna. Mogłam zrobić coś ciepłego, a ja zrobiłam matchę na zimno. To nie był dobry pomysł. No cóż, wypiję i tyle. Także teraz się zabieram do nauki i pewnie widzimy się później. Zobaczcie, kto tu na mnie czeka.
Hello. Hello, it's me.
Stryk? Hello, it's me.
Nie, my nawet jak udajemy fancy girl, to nie wyglądamy jak fancy. No to jest kolejny symptom tego, że jestem... Trzymam.
Zimno mi.
A mi gorąco. Gdzie ja mam nożyczki?
Martwy ludzi.